Cieszymy się, że rozpoczyna mniej więcej tyle samo, ile w zeszłym roku, a może nawet trochę więcej, co przy tym niżu demograficznym jest, uważam, naszym wielkim sukcesem, a wynika głównie z tego, że otwieramy dwa nowe kierunki w tym roku, informatykę oraz fizjoterapię.
Ilu studentów, zdradzi pan?
No, w tej chwili około mamy 2-2,5 tysiąca, zobaczymy, to jest jeszcze płynna liczba, część się wykrusza, ale jesteśmy zadowoleni z naboru.
To jest trudny czas dla uczelni wyższych, już jest odczuwalny ten niż demograficzny.
Tak, i on się będzie pogłębiał, dlatego naszym celem jest propagowanie idei szkolnictwa wyższego w Lesznie i zapraszania jak największej liczby studentów właśnie do naszej szkoły.
Jeśli chodzi o te dwa nowe kierunki, to były badania rynku czy taki strzał?
Nie, to wynika z badań rynku. Oczywiście informatycy są bardzo potrzebni w Polsce, to jest zawód również potrzebny w Europie. No a fizjoterapia to są konkretne umiejętności, to są rzeczywiste kształcenie w kierunku zawodowym, a nasza szkoła jest szkołą zawodową i chcemy kształcić praktycznie do zawodów, które są potrzebne i żeby dawać studentom tego rodzaju kwalifikacje, które spowodują, że nie będą bezrobotni.
Inauguracja ta ma jednak szczególne znaczenie tak dla rektora mijającej kadencji 2008-2012, jak i dla rektora, który przejmuje dziś kierownictwo uczelni na kadencję 2012-2016. Pozwólcie więc Państwo, że w tym właśnie miejscu przywitam nowe władze naszej uczelni. Witam więc serdecznie jego magnificencję rektora, profesora doktora habilitowanego Macieja Pietrzaka.
Czy ten rok akademicki to będą też inwestycje? Myślę o bazie, myślę o samej uczelni.
No, my w tej chwili inwestycje wielkie zakończyliśmy, ale oczywiście remonty drobne to są co roku potrzebne. Natomiast nie przewidujemy w tym roku tak wielkich inwestycji jak aula, w której będziemy inaugurowali rok akademicki.